Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj znowu haul. Rzadko się zdarza, żeby u mnie w tak krótkim odstępie czasu następowały po sobie zakupy, haule i tego typu rzeczy. Ja nie kupuję aż tak dużo, aczkolwiek ten haul wypłynął, chęć jego obejrzenia od Was, bo wrzuciłam na Instagram i na Facebook zdjęcie z paczką, którą dostałam i wszyscy bardzo chcieli zobaczyć, co tam jest, bo troszeczkę egzotyki jak dla nas się tam kryje i zaraz właśnie do niej przejdę. To będzie główna część tych zdobyczy, ale jeszcze pokrótce opowiem o tym, co kupiłam w Rossmanie. Pokazywałam Wam już moje produkty zakupione podczas tej promocji z oczami, no a były usta oczywiście, więc moja słabostka i musiałam się bardzo, bardzo, bardzo powstrzymywać. No w miarę mi się udało, bo tylko trzy rzeczy do ust kupiłam. Pierwsza to jest Rouge Edition Velvet z Bourjois, którego test już robiłam. Na ustach mam dzisiaj w kolorze Ping Pong 06 i drugi kolor to jest 05 Ole Flamingo. Do testu zapraszam serdecznie, aczkolwiek pokrótce mówiąc, moi ulubieńcy teraz genialnie, bardzo długo utrzymują się na ustach, piękne, satynowo-welwetowe wykończenie, ładnie przysychają, ale nie wysuszają przy tym ust, no i trwałość jest po prostu nieziemska, kolory również, niestety nie ma takich stonowanych, bardziej zgaszonych kolorów, więc zwolenniczki tego typu pomadek nie znajdą nic dla siebie, aczkolwiek jak lubicie coś mocnego, to jak najbardziej coś znajdziecie. Co jeszcze chciałam powiedzieć, jedynym minusem jest cena, bo w regularnej cenie one kosztują 49 chyba 90, więc bardzo sporo. Na szczęście, tak jak mówiłam, mi się udało dostać na tej minus 49, więc za dwie zapłaciłam 50 zł. Jakoś się da to przeżyć. I dalej mój ulubieniec, w innym kolorze jest moim ulubieńcem, w fuksji. A tutaj kupiłam tą 14-godzinną pomadkę z Maybelline i tym razem zdecydowałam się na Stay With Me Coral 430. Ja nie mam zbyt dużo koralowych pomadek. Co muszę powiedzieć, wiele z Was się skarżyło na to, że ta ma w sobie jakieś grudki i pytałyście, czy moja też ma. Coś tam się zaczyna tutaj dziać, także to nie jest tak, że macie felerny model, felerną sztukę, o, tylko po prostu to jest jakiś taki felerny kolor, aczkolwiek powiem Wam, że przy trwałości, przy kolorze, przy efekcie jaki daje, te grudki jakoś mi nie przeszkadzają, da się z nimi walczyć się da z nimi, pozbyć się ich da. I jeszcze taki mały, jedną rzecz małą chwyciłam w Rossmanie, bo wzięłam sobie lakier do paznokci piaskowy. Ja kiedyś miałam piaskowy lakier z Golden Rose, ale gdzieś mi zniknął, nie mam pojęcia gdzie. No i nie miałam żadnego piaskowca w swojej kolekcji, więc skusiłam się na ten z Wibo, z Candy Shop w kolorze, nie mam pojęcia jakim, numer 4. Piękny taki liliowy kolorek i fajny ten efekt jest piaskowy. No aczkolwiek U mnie nie utrzymuje się zbyt długo. Ja zawsze kładę base coat i paznokcie trochę wytrzymują. No niestety na piaskowy efekt chyba się nie kładzie base coatu, więc szybko dość odpryskuję. No ale jest całkiem spoko. I on kosztował mnie coś koło 3 zł, a pomadka Super Stay koło 16 zł. No i teraz przejdę już do paczki. Od Moniki, która mieszka w Niemczech, którą serdecznie pozdrawiam i z którą spędziłam przemiły dzień. Dostałam ogromną pakę kosmetyków, właśnie głównie z Balea i p2, te niemieckie firmy, które tak chyba lubimy. Ktoś mieszka w Niemczech, to je lubi na co dzień, niektórzy mogli ich nie testować, niektórzy nigdy się z nimi nie spotkać. To zawsze są takie fajne, egzotyczne rzeczy, choć Balea nie jest właśnie jakąś drogą, drogą marką, to jest bardzo dobrą i taką typowo niemiecką. Ja wiem, że kosmetyki Balea można kupić w pasażu Zielińskiego, tak to się chyba nazywa, przy Zielińskiego we Wrocławiu. No a ja Wam pokażę, co tu kryje ta genialna torba. Monika prowadzi bloga, linka Wam zostawię do tego bloga na dole, można sobie zajrzeć. Będę tu wyławiać same smaczki. Część jeszcze nie otwierałam, nie próbowałam, no bo czekają na swoją kolej, wiecie, że się tak staram w miarę coś zużyć, odłożyć, skończyć i dopiero coś nowego otworzyć. No i właśnie tak jest z żelami pod prysznic z Balea. Mam tu dwa z limitowanej edycji, podejrzewam, że to jest jakaś nowa limitka. To są takie bardzo, bardzo letnie zapachy. Wiecie, że ja kocham wszystko, co owocowe i słodkie i w ten sposób pachnie. Pierwszy to jest żel pod prysznic Melon Tango i po prostu oba te żele są takie, że jakbym mogła, to bym je po prostu wypiła. Pachnie przecudnie, ale ta Carambola Lambada po prostu rozkłada mnie na łopatki i to jest zapach genialny. 100% mój. Wow, nie mogę się doczekać, aż się tym umyję. Dalej produkty do włosów Wam pokażę. Balea szampon Beautiful Long Shampoo. Jeszcze nie próbowałam, wąchałam tylko. Jedyne co to mogę Wam zapachowe doznania opowiedzieć. Ładnie pachnie, pachnie jak taka szauma zmieszana z drogim kosmetykiem, <laughs> więc to jest całkiem ciekawa sprawa. I dostałam jeszcze maskę do włosów, którą już otworzyłam, po prostu nie mogłam się doczekać. To jest Balea z figą i z perłą, tak, z figą i z perłą maska do włosów. Nakłada się ją na 2-3 minuty i całkiem przyjemne są po niej włosy, no ale użyłam jej tylko jeden raz, więc jakby ciężko jest mi cokolwiek na ten temat więcej powiedzieć. Dalej wyciągam tutaj krem, który Monika bardzo, bardzo zachwalała. To jest też krem z Balea, Urea Fusscreme z 10% ureą.
10% jej jest w środku, <laughs> no tak, w ten sposób, że ponoć pięknie działa na stopy i są ładne i gładkie. Zaraz będę wypróbowywać, bo tu już mi zostało na dwa razy tego z Palmersa. Nie mogę się doczekać, stóp nie lubię o nie dbać, nie po macoszemu je traktuję, ale może akurat ten krem mi się przyda, no bo na lato trzeba jednak przyłożyć więcej uwagi do tych stóp. Kolejna rzecz to jest lotion, czyli coś do ciała i to jest alverde, też typowo taka niemiecka firma, wszystko jest z drogerii DM, naturalny kosmetyk Lemon Love. Monika powiedziała, że to też jest z limitowanej edycji i też pachnie pięknie, mega cytrynowo. Ja uwielbiam cytrynę w każdej postaci, zwłaszcza w postaci lodów <laughs> cytrynowych, więc również i balsam do ciała to fajna sprawa. Dalej są rzeczy do kąpieli. I tu mam fajną ciekawostkę. Tu już zużyłam coś, co pachnie przepięknie. To jest Isany sól, mandarynka i buttermilch. Nie wiem, co to jest buttermilch, bo to jest masło i mleko. Mleko maślane, masło mlekowe. <laughs> Tak wynika logicznie z tego. W każdym razie pachnie przepięknie. Zużyłam ją sobie na dwa razy. Tu jest z mandarynkowym olejem. Fajne jest to, że zazwyczaj sól nie robi piany, ta sól robi pianę, więc to jest fajne. I Isanę akurat można dostać u nas w Rossmanie. Druga Isana to jest Granatapfel, tak, czyli granat i Ingwer. Ingwer. To jest imbir po niemiecku, nawet nie wiedziałam. Ale jaką wam chciałam powiedzieć ciekawostkę, jak to jest fajnie w Niemczech rozwiązane, w Polsce tak nie jest, że tutaj znajduje się taka minimalna, mikroskopijna dziurka i jak się poruszy tym opakowaniem, to ucieka nam zapach i możemy sobie powąchać, jak produkt pachnie. A w Polsce jak chcemy kupić taką saszetkę, to niestety nikt nie wpadł na to, żeby tu wbić małą igiełkę, żeby klient sobie mógł powąchać. Może Rossmann podpatrzy od niemieckiego to rozwiązanie, mam nadzieję. I tu jest to samo. Ta pachnie konwaliami, pięknie, ale tak trochę proszkiem do prania, ale bardzo ładnie. To też jest sól, ale nie mam pojęcia, co to jest za firma. Uwielbiam konwalie, kocham konwalie, to są jedne z moich ulubionych kwiatuszków. Dalej jest taki wynalazek, taka nowość. To są takie kawałki ściereczki, takie waciki nasączone, nawilżone, dwa w jednym i one z jednej strony są peelingujące, a z drugiej są takie łagodzące, więc trzeba wziąć taki płatek, ja już go raz próbowałam. Tu zobaczycie, jaką on ma strukturę, po prostu jest taki wypukły i tym wypukłym przecieramy twarz i to nam ją peelinguje, a z drugiej strony jest płaski, więc sobie tą twarz wygładzamy. Tak to działa.
Dalej rzecz, którą Monika też bardzo, bardzo zachwalała. Rival de Loop, ta firma również u nas dostępna, aczkolwiek w bardzo, bardzo, bardzo okrojonej formie. W Niemczech tych kosmetyków jest mnóstwo, jest również kolorówka, do nas jeszcze nie dotarła. I to są płatki pod oczy, które mają nam robić, likwidować cienie i nawilżać tą okolicę pod oczami. I ponoć właśnie tak działają. Bardzo chętnie przetestuję. Dalej mam trzy maseczki. Jedna jest Romeo i Julia, maskę dla niej i dla niego, więc poczeka na niego. Na mnie też będzie. To <laughs> właśnie sobie wyobraziłam mnie i mojego chłopaka w maseczce. Strasznie, strasznie to <laughs> Nie, dobra, uspokój się, uspokój się, to nie jest wcale śmieszne. Kolejna maska to jest z Balea Peel Off Maskę, czyli taka maska, która się ściąga nam fajnie. Zobaczymy. I maska, którą Monika bardzo zachwalała i mówiła, że to jest Dr. Scheller, jej ulubiona maska Bio Argan Oil und Amaranth. Amarant, tak, i Argan Oil. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dalej jeszcze jedna rzecz z Bath and Body Works. Taki atomizer z czymś do mycia rączek, w sensie tym płynem takim dezynfekującym. Powiem Wam szczerze, że to jest w ogóle moja pierwsza ever rzecz z Bath and Body Works. To jest trochę dziwne, <clears throat> ale dobra. Nie mam nic, bo jest w Warszawie, a szkoda. I dalej zostało jeszcze kilka rzeczy z kolorówki. No właśnie, wspomniałam już o kolorówce z Rival de Loop. I tu jest różo-brązero rozświetlacz, który się nazywa Blusher Cupcake właśnie z Rival de Loop. Trio Rouge Powder mit Spiegel. O, sweetie. Mit Spiegel to znaczy, że z lusterkiem, pod spodem jest pewnie lusterko. O. Faktycznie jest, dokładnie. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Wygląda całkiem ładnie, opakowanie ma przesłodkie, ale na dowód tego, że kolorówka istnieje, w sensie p2. Dalej kolejna bardzo niemiecka, charakterystyczna firma, od której ja mam chyba kilka lakierów i pomadek. To jest p2. Tu mam taki ciekawy wynalazek, którego jeszcze nie testowałam, ale jestem go bardzo ciekawa, bo to jest tak jakby hybrydowe paznokcie. Najpierw kładziemy tą bazę, step pierwszy, i tu można wkładać albo pod lampę, albo bez lampy to robić. Für täglich und UV Lampe. Tak, co? Nie, coś źle przeczytałam. Mój niemiecki, super, ponoć go umiem. W każdym razie mamy trzy kroki. Najpierw dajemy to, potem dajemy kolor, a potem dajemy utwardzacz. I czy z lampą, czy bez, powinno się to trzymać długo bardzo. Jak hybryda, jestem mega ciekawa, co z tego będzie.
Nie wiem, coś tu jest napisane po tym niemiecku. Nieważne, w każdym razie z p2 idziemy dalej. Przepiękny kolor pomadki. Ja mam z całkiem innej serii te pomadki z p2, więc cieszę się, że będę mogła jeszcze coś takiego wypróbować. Kolor mam 50 Secret Kiss i to jest taki piękny koral, ale trochę bardziej rażący, więc wiecie, że ja szczególnie na lato wszystkie te rażące kolory przyjmuję i bardzo lubię. I coś równie fajnego, Catrice Made to Stay Smoothing Lip Polish, czyli tak zwany lakier do ust. Próbowałam go już i utrzymuje się faktycznie bardzo długo, co dla mnie jest ogromnym plusem, a kolor jest równie przepiękny, równie świecący i równie rażący, co uwielbiam i nie trafiłam w opakowanie. A kolor tego produktu to jest chyba 060. To by było na tyle, co dostałam od Moniki. Bardzo dużo tego, dziękuję Ci jeszcze raz bardzo serdecznie. A Was proszę o to, żebyście dały mi znać, bo dużo dały znać, czego próbowałyście i co się Wam sprawdziło. Pewnie część z Was próbowała, część mieszka w Niemczech, więc chętnie posłucham Waszych opinii o tych produktach, zanim zdążę sama przetestować, bo tak jak mówiłam, niektóre na swoją kolej czekają. No i już na zakończenie, na bardzo szybko, kilka rzeczy Wam pokażę. Przesyłka z Sheinside, bardzo szybko w miarę w porównaniu do innych sklepów jak Dressling czy Sami Dress idą rzeczy z Sheinside. Pierwsza to jest koszulka, którą mam na sobie, taki zwykły t-shirt do biegania sobie wzięłam. Ja lubię jeansy i t-shirt. On ma napis America Made, na na na. Jest spoko, jest w porządku, bardzo fajny, rozmiarowo był dobry. I dalej bluza, która bardzo Wam się spodobała już, upsi, pokazywałam ją gdzieś tam w sieci, na Facebooku czy gdzieś. Ciepła, fajna, ocieplana bluza. Na lato, w sensie na wieczorne lato będzie jak znalazł. Też jakby nie w każdym kraju na świecie jest lato super ciepłe, więc myślę, że ta bluza będzie idealna. Właśnie te kolory mnie do niej przyciągnęły. Fluo pomieszane ze zwykłym różem. Do czarnych rurek świetnie to wygląda. Jest bardzo milutka i przyjemna. I ostatnia rzecz, która niestety jest troszeczkę zbyt wąska w uda. To znaczy ja się w to mieszczę, ale to powinno być takie mega luźne, a wyszło obcisłe w uda, po prostu muszę trochę zrzucić i wtedy będzie idealne. To są takie spodenki a la Aladyny, takie rozkloszowane tutaj być powinny właśnie, z taką kieszonką, czarno-białe, też takie do biegania na co dzień. Także jak ja jeszcze trochę pobiegam, ale już w dosłownym tego słowa rozumieniu, to myślę, że również w udach będzie genialne.
To tyle. Troszkę kilka ciuszków Rossmana i ogromny prezent, który chciałam Wam pokazać i który Wy chcieliście zobaczyć. Także mi dajcie znać, co Wam się tutaj spodobało i czy coś testowaliście. Tyle, mam nadzieję, że przez jakiś dłuższy czas haulu na razie nie będzie. Powstrzymam się. Do zobaczenia za niedługo w kolejnym filmiku.